Wydawałoby się, że przygoda z Murzynem może wydarzyć się wszędzie, ale raczej nie w Olsztynie i raczej nie w barze Wars, mieszczącym się tuż obok domu towarowego. A jednak w życiu zdarzają nam się przygody, których nie bylibyśmy w stanie przewidzieć, nawet mając fantazję dziennikarza studenckiego. Owego pamiętnego dnia wybrałem się do miasta na małe zakupy, a poza tym postanowiłem zrobić frajdę memu żołądkowi i zaserwować mu coś bardziej zjadliwego niż znane nam wszystkim z autopsji posiłki na naszej stołówce. Dlatego też z torbą pełną książek i siatką wypełnioną warzywami przestąpiłem próg baru Wars. Ze względu na przedpołudniową porę ludzi nie było zbyt wielu, ale postanowiłem jednak najpierw zająć sobie miejsce przy jednym ze stoliczków stojących przy oknie. Zrzuciłem z siebie torbę z książkami i przywaliłem ją jeszcze cięższą siatką, pełną kartofli i tym podobnych smakołyków. Następnie czem prędzej podbiegłem do tak zwanego szynkwasu, aby zamówić coś pysznego. Poproszę zupę pomidorową, zacząłem nieśmiało. Jest tylko ogórkowa, odpowiedziała znacznie bardziej śmiało bufetowa, apetyczna jak parówka. To skojarzenie wzbudziło we mnie inną chęć. To może dwie paróweczki, odrzekłem jeszcze ciszej. Bierz pan cynadry i nie przeszkadzaj ludziom w pracy, odpowiedziała bufetowa, ukazując w uśmiechu różowe dziąsła, skąpo ozdobione nielicznymi koślawymi zębami. Cóż było robić? Załadowałem ogórkową i cynadry na tacę, dołożyłem kompot i ustawiłem się w kolejce konsumentów, których obiad, jak zauważyłem, składał się z identycznych potraw. Szeroki mają wachlarz, pomyślałem, podchodząc do kasy. Szybko zapłaciłem, gładko przełykając uwagę, że pięć złotych to pan dostanie przy okazji, bo drobnych nie ma. I małymi kroczkami podbiegłem do stolika, stawiając na nim tacę z przysmakami. Musiałem jednak wrócić się do kasy, aby wziąć widelec i łyżkę. Pogwizdując beztrosko, z łyżką i widelcem wróciłem do stolika. W połowie drogi jednak zdębiałem. Na moim miejscu siedział Murzyn i bezczelnie zajadał moją ogórkową. Nie powiedziałem nic. Usiadłem naprzeciw niego i bezczelnie zacząłem mu się przyglądać, lekko stukając łyżką w blat stolika. Murzyn zaniepokoił się nieco i znacznie przyspieszył tempo konsumpcji. A draniu, pomyślałem, może u was gdzieś tam w prymitywnej Afryce są takie zwyczaje, ale nie tu. Na bezczelność są sposoby. Błyskawicznie chwyciłem za cynadry, czując, że rodzi się we mnie rasista. Murzyn błysnął białkami oczu i lekko posiniał. A widzisz, draniu, na frajera nie trafiłeś, pomyślałem i też znacznie przyspieszyłem tempo, gdyż, jak zauważyłem, Murzyn dyskretnie zerkał na kubek z kompotem. O niedoczekanie twoje, pomyślałem, kompot musi być mój. I zacząłem łykać cynadry, nie gryząc ich zupełnie, a lewą rękę nieznacznie zacząłem przesuwać w kierunku wspomnianego kompotu.
Murzyn też nie był gorszy. Łyżka po prostu migała w jego ręku. Raz nawet zakrztusił się kawałkiem tłustego mięsa pływającego w zupie, co zauważyłem nie bez satysfakcji. A dobrze ci, ty rolko papy, powiedziałem, czując, że coś się we mnie gotuje. Olbrzymia grdyka pod czarną, napiętą skórą chodziła jak ramię maszyny parowej pracującej na najwyższych obrotach. Ale moja grdyka też nie była gorsza. Szala zwycięstwa w tym wyścigu o kompot zaczęła przechylać się na moją stronę. Szybko łyknąłem ostatniego cynaderka i jednym haustem opróżniłem zawartość kubka. Obrzuciłem triumfalnym spojrzeniem przedstawiciela Czarnego Lądu. Murzyn kipiał. Cisnął łyżką w talerz, szurnął krzesłem i wybiegł z baru. W tym momencie poczułem się jak zwycięzca. Wytarłem usta serwetką i sięgnąłem po zakupy, które powinny być pod stołem. Nie były. A to złodziej, pomyślałem, zrywając się od stolika. Nie dosyć, że zjadł moją ogórkową, to jeszcze ukradł moje książki, ziemniaki i inne smakołyki. Nagle zdębiałem. Przy sąsiednim stoliku stały moje zakupy, a na stole moja nietknięta ogórkowa i zastygłe cynadry. Szybko wybiegłem z baru. Na ulicy Murzyna nie było.